Nie wyjawiłam prawdy o tamtej nocy.
Nunca he contado de verdad. ¿A qué esperas?
Na co czekasz?
Ha aparecido el vehículo de Pedro
Znaleźliśmy wóz Pedra przy rozlewisku.
Quemado. Y en el maletero hemos encontrado un cadáver.
Spalony. W bagażniku ukryto zwłoki. To był Javi.
Creo que fue tu exmarido.
Twój były? Próbowałaś mnie wrobić.
¿Por qué me preguntas?
Mnie pytasz? A kogo?
¿A quién debería preguntar?
Alberta Lopeza. To kochanek?
¿Ese es el amante?
Nic nas nie łączy. Słabo się ukrywacie.
Rosa, tienes que
Opowiedz mi wszystko. Miał dać mi coś innego.
Pensé que
Nie będę drugim wyborem. Dokąd idziemy po śmierci?
Pues al cielo. ¿Te vas a ir con los angelitos?
Do nieba, razem z aniołami.
¿Qué razón?
Czemu miałabym zabić Pedro?
No hace falta
Zbrodnię wystarczy udowodnić.
Se aprovechó de por todo.
Pójdziesz za nią do więzienia?
Una puta mierda venir aquí que seguir todo por bote.
Nie byłem niczyją marionetką.
¿Me estás
Mam kłamać?
Estoy pidiendo que hagas lo que tienes que hacer.
Nie, zrobić to, co należy.
¿Cómo es?
Jaka jest Rosa?
Normal.
Normalna.
Una chica.
Zwyczajna dziewczyna.